Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Hearthstone. Tym razem mamy trochę lepszy dzień. Dzisiaj był stream troszeczkę urywany, bo miałem pewne problemy z komputerem, natomiast udało się parę godzin postreamować. No i w związku z tym zdarzyło mi się też parę ciekawych gier. Dzisiaj na streamie testowałem handlocka, troszeczkę go pozmieniałem. W sumie nawet nie patrzyłem, co inni ludzie grają, tylko po prostu wedle swojego uznania, że tak powiem. Gdybyście byli zainteresowani, jak wygląda dokładnie moja talia, to dajcie mi znać w komentarzach, podzielę się linkiem do tego, jak wygląda moja lista w tym momencie. Może coś tam jeszcze się zmieni, no ale to zobaczymy. W każdym razie, tym razem mam dla Was coś bardziej pozytywnego, grę, która zakończyła się w całkiem przyjemny sposób. No i mam nadzieję, że spodoba Wam się taki, powiedzmy, fragment zabawy kontrola kontra kontrola, tym razem na kontrolnego wojownika. Także zapraszam Was serdecznie do filmiku z dzisiejszego pojedynku na streamie. No i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się następnym razem, a tymczasem powodzenia w Waszych grach, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej!
Wojowników przeważnie wygrywam. Na czarnoksiężnika różnie bywa. Spróbujemy tak agresywniej poszukać. O, widzisz, właśnie tego szukałem. Żałuję, że to nie jest co innego, ale jest okej. W sumie też dwa razy Sunfury Protector w startowej ręce nie jest mi specjalnie potrzebna. Natomiast myślę, że i tak powinno być spoko. No idealnie. Trzecia tura Ogr, czwarta Drake.
<clears throat> Odpaliłem jeszcze jeden programik, żeby pokazywał, który tam z was dał mnie follow. Idealnie by było, jakby on tego nie uszkodził. No ale to chyba nie w tym życiu, jak widać. Oczywiście chciałem sobie skopiować tego smoczka. Plus jest taki, że w zasadzie no zajebał sobie za 4 i zniszczył tą broń, tak to bym się musiał jeszcze przejmować, jak sobie poradzić z faktem, że ma broń w ręku. Tylko że w sumie mam samych taunt giverów, a nie mam co tauntować za bardzo. <clears throat> Mogę niby skopiować coś, co on zagra, albo swojego Sludge Belchera, ale w sumie wolałbym skopiować olbrzyma. Już patrzę, Face. Lotem. 2, 4, 6, 8. Cały czas mamy coina, bo jakby nie bardzo miałem po co go używać wcześniej. Gorchał. Czy ja chciałbym skopiować Loteba? W sumie 5-5 nie jest wcale najgorszą rzeczą, natomiast mogę robić tak, mogę tylko zrobić tak, więc w sumie W sumie zrobię tylko tak. 2, 4, 6, 8, 9. Dobra, muszę pamiętać, żeby w następnej turze nie tapować. Przynajmniej nie zanim coś zagram. Jakbym dał taunta Loathebowi, to by było bez sensu, bo on po prostu by go zabił Gorehoulem. Tak to, żeby się do niego dostać, musi się przebić przez małego gluta 1-2, więc jakoś tam jest chroniony. A nie chcę zagrywać Facelessa na Loathebie, bo jest dużo innych fajnych rzeczy, które mogę skopiować. A, execute. Cairne, Ragnaros, Ysera, cokolwiek. W sumie przez to... Okej. Nie tapować. Pamiętać nie tapować. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 2, 4, 6, 8, 9. Dobra. A, Vol'jin jest OP. Jak dla mnie to jest najlepsza legenda, jaka doszła w tym dodatku. O, widzisz, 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 widzisz. Tylko teraz jeszcze mój rak musi trafić. Proszę. Chyba że zrobimy tak. Teraz w zasadzie nie musi trafić. Bo jego rak nie zabija mojego raga. Będzie przepierdolony, jak on ma Black Knighta. Nie masz kurwa Black Knighta, szmato. Aha, no też fajnie. Dobra. Ale to jeszcze jest do przeżycia, spokojnie. Jeszcze nie ma tragedii. A ile jesteśmy życia? 14. To akurat jest pewien kurwa problem. Jeżeli on ma... Jeżeli ma groma, to jestem martwy.
Dobra, chuj, kurwa. Nie ma groma. A nie, nie jestem martwy, bo Death White ma dwa ładunki jeszcze. Dobra, kurwa, kłamałem. Ale zaraz. Co ty, kurwa, kminisz, powiedz mi? <laughs> Czy to jest Litan? Tak. Put your dick in the lights. Pow! <laughs>